Owen był zawodnikiem i jednym z finalistów Wyspy Totalnej Porażki. Powrócił na plan Totalnej Porażki jako członek zabójczych makiet. Jest niezwykle przyjacielskim i optymistycznie nastawionym na świat chłopakiem. Uwielbia imprezki. Jest najstarszy z trójki braci. Potrafi zjeść olbrzymie ilości jedzenia. Nieważne, czy jest prawdziwe, czy też sztuczne. Przez co często puszcza bąki i beka. Rodzice ciągle go rozpieszczają. Lubi robić szalone rzeczy. Nie przywiązuje zbyt wielkiej uwagi do higieny. Owen jest grubym nastolatkiem ważącym ponad 100 kg. Ma blond włosy i czarne oczy. Nosi białą koszulkę z niebieskim liściem klonu, czyli symbolem Kanady. Ma zielone spodenki do kolan i jasnozielone buty. Jest jednym z 6 zawodników, którzy konkurowali w 3 sezonach. Ma także najwyższą kwotę udziału wszystkich uczestników 3 sezonów, licząc aż 59 odcinków. Owen i Beth są jedynymi finalistami, którzy nie dostali się do totalnej porażki Plejady Gwiazd. Po zjedzeniu fasoli lunatykuje. Według statystyk jest ulubieńcem widzów. Kilka odcinków planu totalnej porażki ma tytuł z jego imieniem. Owen po angielsku znaczy piekarnik. Jest jedynym uczestnikiem, który lubi brać udział w programie. Jako jedyny z uczestników totalnej porażki lubi Chrisa. Ma piwniczkę serów, która kosztowała 50 tysięcy dolarów. Wraz z upływem sezonów miał coraz mniejszą liczbę odcinków. Owen jest jedynym uczestnikiem, który był zauroczony uczestnikiem tej samej płci, czyli Justinem, co może znaczyć, że jest biseksualny. Łącznie pojawił się aż w 86 odcinkach, co czyni go trzecim najczęściej pojawiającą się postacią w serialu. A jeżeli dotarłeś do końca odcinka, to zostaw komentarz o treści Owen.
Go with the butters, boo, you know how we do.